Witam wszystkich. Z tej strony nie Matias86, tylko SzpooN, tak? Zmieniłem sobie nazwę kanału. No i postanowiłem sobie tak nakręcić jakiś filmik. Jest sobota, 8 czerwca 2013 roku, godzina dokładnie 13:24. Tak dawno nie nakręcałem filmiku, pomyślałem sobie, może jakiś filmik nakręcę. Filmik będzie dotyczył mikrofonu, czyli jak podkręcić swój mikrofon według mnie no, najprostszy, najłatwiejszy sposób w Windows 7. Tu mamy taką ikonkę głośnika w prawym dolnym rogu. Naklikamy prawym przyciskiem myszy i dajemy urządzenie do nagrywania. No i tu mamy mikrofon. Tak, wchodzimy w to. No i tu mamy ogólnie wszystko, te właściwości mikrofonu, tak jakby ustawienia. No i dajemy poziomy. No i tu mam zwiększ wydajność mikrofonu. No i to praktycznie, nie wiem czy w standardzie chyba tak, no ja tak miałem, jest ustawione na 0. Po prostu podkręćcie się na 10, 20 lub 30, maksymalnie właściwie można 30 dB. Więc no. No i wtedy wam mikrofon powinien hulać. Tu mikrofon tak jak też można podkręcić, ja mam na 54. No i tu już raczej to nic jest takie nasłuchiwanie, no. Wystarczy, że zmienicie to i tak jak mówię, mikrofon będzie hulał. Możecie mówić cicho, jak chcecie, ale i tak was ktoś usłyszy na przykład przez Skype, nie wiem. No co, no to było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że komuś pomogłem. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Nara.